To jest NiUS Radio. Znajdź nas na www.newsradio.pl.
Dzień dobry, Mateusz Iżakowski, witam. Dziś naszym gościem w NiUS Radiu jest magister Artur Łabuz, przewodniczący Uczelnianej Rady Samorządu Doktorantów. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o doktorantach, bo jak się okazuje, na naszym uniwersytecie jest ich sporo i sporo się dzieje wokół też szkoły doktorskiej. Na początek zacznę od tego, co było, czyli podpisanie Zachodniopomorskiego Porozumienia Doktorantów. To było podpisanie umowy takiej partnerskiej, tak?
Tak, to był list intencyjny trzech uczelni, naszej Uniwersytetu Szczecińskiego, Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technologicznego oraz Pomorskiego Uniwersytetu Medycznego, gdyż chcemy razem działać. To porozumienie będzie miało na celu tworzenie wspólnych akcji takich jak kulturalne i naukowe. Oczywiście zapraszamy też pozostałe uczelnie do współpracy, ale tutaj w trójkę jesteśmy inicjatorami tego porozumienia.
No a tak jakbyśmy mieli to zobrazować, jak ta współpraca będzie wyglądała? Czy to będą jakieś wspólne spotkania, doświadczenia, praca?
Tak. Porozumienie będzie odrębnym podmiotem. Z każdej uczelni zostaną powołani członkowie, to oni będą dbać o to, żeby tworzyć te wydarzenia. Wydarzenia mają być bardzo duże, tak, żeby tutaj ściągnąć też doktorantów z całej Polski, bo chcemy współpracować także jako porozumienie z Krajową Reprezentacją Doktorantów, ale także z innymi porozumieniami, które już funkcjonują, więc to będzie fajna możliwość dla doktorantów. Stworzymy im możliwości rozwoju, a także tego, żeby mogli się zintegrować jeszcze bardziej.
A skąd się wziął w ogóle taki pomysł, żeby połączyć siły tych trzech uczelni?
Mój pomysł już się zrodził w 2020 roku na początku i później niestety zatrzymała nas pandemia na te 2 lata, więc gdzieś te rozmowy ustały i jak tylko ta pandemia odpuściła, to wróciliśmy do rozmów w tamtym roku i właśnie efektem było podpisanie tego porozumienia 12 maja w rektoracie Uniwersytetu Szczecińskiego. A skąd pomysł? No, pomysł na pewno też inspiracją były te inne porozumienia, które działają. Myślę, że tutaj każde województwo, każdy region powinien mieć takie porozumienie, żeby doktoranci mieli siłę, tak? I wtedy jak mamy takie porozumienie, no to jesteśmy atrakcyjni na przykład dla Urzędu Miasta, dla Urzędu Marszałkowskiego. Będą oni mogli nas wesprzeć na przykład finansowo, ale także promować nasze wydarzenia.
A jak do całego porozumienia podchodzą władze rektorskie tych wszystkich uczelni? Czy tutaj mieliście wielkie wsparcie z ich strony?
Tak, oczywiście. Jak tutaj ja akurat załatwiałem, przedstawiałem ten pomysł naszemu panu rektorowi, więc tutaj od razu nas wsparł, powiedział, że w 100% to popiera. Zresztą jak podpisywaliśmy, można sobie oglądnąć relację z tego wydarzenia.
Jest na YouTubie.
To pan rektor powiedział, że są z nas dumni, więc tutaj dostaliśmy 100% wsparcie i też zapewnienie, że będą dalej wspierać rozwój tego Zachodniopomorskiego Porozumienia Doktorantów.
No to my oczywiście trzymamy kciuki za to porozumienie, będziemy czekać na efekty. Teraz przejdę do kolejnego tematu, ponieważ jakby doktoranci to nie tylko nauka, ale i też integracja. Szykuje się kolejny bal doktorantów Uniwersytetu Szczecińskiego i Pomorskiego Uniwersytetu Medycznego. To już kolejna edycja. Coś jakby pan opowiedział właśnie na ten temat, na temat tego balu.
Tak, rok temu udało się właśnie to wydarzenie stworzyć. Zawsze chciałem, żeby to było cykliczne wydarzenie i jak widać udało się to zrobić. Już mamy drugą edycję. W tym roku organizujemy go wspólnie z Pomorskim Uniwersytetem Medycznym. No właśnie tak jak powiedziałem, doktoranci to nauka, ale też kultura, więc to jest właśnie wydarzenie, które ma wspierać tę kulturę, ale także integrację doktorantów. To ma być takie święto raz do roku, że doktoranci mogą się spotkać, pobawić, ale także otrzymać nagrody, bo tam będziemy też nagradzać doktorantów, którzy w danym roku wykazali się swoją aktywnością. Są to różne kategorie, na przykład naukowiec roku, organizator roku i tak dalej. I dwa, nagradzamy też osoby, pracowników, władze, które na rzecz doktorantów też wykazały się w danym roku taką sprzyjającą postawą, tak, że pomagały doktorantom te osoby i też dołączą do tego grona nagrodzonych już osób, bo rok temu też te nagrody przyznawaliśmy.
Mhm. Jak ten bal będzie fizycznie wyglądał? Czy to będzie taki typowy bal, jaki znamy, chociażby, nie wiem, z filmów, z telewizji, gdzie będą tańce, będzie kolacja, czy...
Jasne, już mówię, jak to wszystko będzie przebiegało. No miejsce jest na pewno, wszystkich interesuje to miejsce, bo to jest Hansa Tower. Mało osób jeszcze tam było, więc tutaj to pierwsza rzecz to miejsce jest taką niespodzianką. Wszyscy są ciekawi, jak to będzie wyglądało. Mogę zapewnić tylko, że sala jest naprawdę nowoczesna i super wygląda, dlatego zdecydowaliśmy się na to miejsce. Oczywiście bal, jak sama nazwa mówi, stroje balowe, panowie smokingi, panie piękne suknie i będzie podzielony na dwie części. Pierwsza część to jest oficjalna, gdzie przywitamy gości, będą przemówienia władz, organizatorów. Następnie będzie uroczysta kolacja, później niespodzianka muzyczna. Zaprosiliśmy zespół Kuba i Kuba, są to laureaci festiwalu Garaże, zajęli tam pierwsze miejsce. To są nasi studenci, dlatego tutaj wyszliśmy do nich z zaproszeniem, oczywiście przyjęli, więc krótki występ i później już po tej części oficjalnej występie zabawa z DJ-em do białego rana.
Będzie ciekawie, będzie się działo, jak mówią słowa jednej z piosenek. Bal przed nami, ale przed nami także pierwszy na naszym uniwersytecie zjazd Krajowej Reprezentacji Doktorantów. Czym jest reprezentacja doktorantów? Bo przyznam się szczerze, chyba drugi raz o tym słyszę, ale pierwszy raz taki zjazd odbędzie się na pewno u nas.
Tak, pierwszy raz w murach Uniwersytetu Szczecińskiego. Krajowa Reprezentacja Doktorantów jest podmiotem, który reprezentuje doktorantów przy Ministerstwie Edukacji, więc to jest ten podmiot, który ma największą siłę, największy wpływ na to, żeby jakieś zmiany dla doktorantów poszły z tego szczebla państwowego. Reprezentacja doktorantów takich zjazdów ma kilka w ciągu roku i ja tutaj wyszedłem z zaproszeniem właśnie do Krajowej Reprezentacji Doktorantów, żeby jeden ze zjazdów tegorocznych odbył się w Szczecinie. Oczywiście bardzo chętnie przyjęli to zaproszenie. Do współpracy również zaprosiliśmy Pomorski Uniwersytet Medyczny, Zachodniopomorski Uniwersytet Technologiczny i wspólnie w trójkę jesteśmy współorganizatorami tego zjazdu. Oczywiście zjadą tutaj doktoranci z całej Polski. Co się odbywa na tych zjazdach? No, dyskutujemy właśnie o sprawach doktorantów, tych istotnych. Na najbliższym zjeździe będziemy dyskutować na pewno o bardzo istotnej kwestii. Jest to wygaszanie trzeciego stopnia, tak? Bo zostaną tylko szkoły doktorskie, studia trzeciego stopnia zostaną wygaszane. No i tutaj doktoranci nie tylko od nas z regionu, ale z całej Polski bardzo by chcieli, żeby jeszcze ten czas troszeczkę został wydłużony, żeby mieli ten oddech na skończenie prac i to na pewno będzie dyskutowane na tym najbliższym zjeździe. Oczywiście taki zjazd otwiera rektor goszczący uczelni, więc jego magnificencja profesor Waldemar Tarczyński jest już zaproszony i będzie otwierał nam tą konferencję.
Mhm. Dużo osób przyjedzie w tym czasie do naszego miasta, na nasz uniwersytet?
Na pewno będzie to liczba tak między 50 a 100 doktorantów.
Mhm.
Tak? To oczywiście to nie tylko tutaj debaty, rozmowy, ale także pokażemy im Szczecin, chcemy pokazać miasto od jak najlepszej strony. Będzie atrakcja turystyczna, rejs po Odrze dla wszystkich, którzy przyjadą, a także gdzieś tam integracja w klubach szczecińskich.
O proszę, to brzmi dobrze. Kolejne wydarzenie to trzecia międzynarodowa multidyscyplinarna konferencja doktorantów Uniwersytetu Szczecińskiego, którą otworzy wystąpienie gościa specjalnego. No właśnie, kto będzie tym gościem specjalnym?
Gościem specjalnym jest dr Mateusz Grzesiak. Myślę, że nie trzeba go przedstawiać. Jest to psycholog oraz znany trener personalny. Zabiegaliśmy o niego od 2 lat, tak? I w tym roku się udało. Dlatego zapraszamy serdecznie. Nie trzeba być doktorantem, żeby posłuchać. Wystąpienie będzie dotyczyło Kompetencji miękkich, czyli myślę, że tutaj każdy może coś dla siebie odnaleźć, tak? Bo konferencja jest interdyscyplinarna, kompetencje miękkie myślę też posłużą każdej dyscyplinie naukowej, więc serdecznie zapraszamy, na pewno wykład doktora będzie bardzo ciekawy.
Sporo się dzieje, bardzo sporo się dzieje u doktorantów z Uniwersytetu Szczecińskiego. Tutaj przedstawiliśmy kolejne trzy wydarzenia, które się dopiero przed nami odbędą. A czy już coś innego jeszcze w planach? Bo przyznam się szczerze, że w przeciągu miesiąca robicie trzy duże wydarzenia. Coś dalej, coś w planach jeszcze?
Na pewno chcemy te zachodniopomorskie porozumienie już tak postawić na nogi w 100%, zatwierdzić statut. Na razie działają nad tym prawnicy. Może uda się tak uroczyście zatwierdzić ten statut właśnie podczas zjazdu Krajowej Reprezentacji Doktorantów. Inne plany, no to na pewno tutaj też bardzo mocno staramy się o to, bo może przypomnę, że Uniwersytet Szczeciński w 2021 roku zajął drugie miejsce jako najbardziej prodoktorancka uczelnia w Polsce, to jest nagroda Prodok. W tamtym roku zajął drugie miejsce, no i teraz tutaj bardzo mocno pracujemy nad tym, żeby w tym roku było to pierwsze miejsce. Myślę, że te działania mogą przysłużyć się do tego, że te pierwsze miejsce uda się zdobyć.
I tego oczywiście życzymy. To tak na koniec zapytam. Szkoła Doktorska Uniwersytetu Szczecińskiego to jest to miejsce, gdzie warto przyjść i warto planować swoją dalszą edukację tutaj na Uniwersytecie Szczecińskim?
Oczywiście, że tak. Zapraszamy do szkoły doktorskiej wszystkie osoby, które chcą się rozwijać naukowo, które dążą do prawdy, tak? Bo nauka to jest dążenie do prawdy, ale też zapraszamy osoby, które gdzieś na przykład pracują i swoją pracę chcą przelać na doktorat. Na przykład tutaj też bardzo często przychodzą osoby, które chcą skomercjalizować swoje badania naukowe. Także serdecznie zapraszam. Ja już powoli kończę swoją przygodę ze studiów. Ja się wywodzę ze studiów trzeciego stopnia, ale ze szkołą doktorską również jestem związany. Ja już kończę swoją przygodę, bo już pracę doktorską złożyłem, więc pozostaje mi czekać na recenzję i na obronę, ale gdybym drugi raz miał iść na te studia, to nie zawahałbym się, zrobiłbym to samo, więc zachęcam wszystkich studentów, może piątego roku, którzy gdzieś tam szukają swojej drogi, nauka ich kręci. Macie jedyną i niepowtarzalną okazję do tego, gdyż szkoła doktorska zapewnia stypendium za samo posiadanie statusu. To nie jest to jak na trzecim stopniu, że my musieliśmy zapracować na to stypendium, tu macie je od razu zapewnione i to jest też fajna kwota, myślę.
I do tego jeszcze przyjazna kadra, prawda?
Dokładnie. Dyrekcja szkoły doktorskiej jest bardzo przyjazna, zawsze prodoktorancko podchodzi do doktorantów, więc myślę, że nie będziecie się nudzić. Mamy też bardzo dużo działań, zapraszamy do samorządu. Działa też koło naukowe przy szkole doktorskiej, które również wiele robi, więc zapraszamy.
Czego wam życzyć na następne miesiące?
Na pewno tego pierwszego miejsca w Prodoku i to, żeby samorząd dalej się rozwijał, żebyśmy tutaj dalej tak prężnie działali, żebyśmy spotykali na swojej drodze osoby sprzyjające nam i żeby też to porozumienie gdzieś tam mocno się rozwinęło i było o nim głośno.
I tego oczywiście życzymy. Moim i Państwa gościem był magister Artur Łabuz, przewodniczący Uczelnianej Rady Samorządu Doktorantów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.
To jest NiUS Radio. Znajdź nas na www.newsradio.pl.